Jak zdobyć trzydzieści procent na maturze w trzydzieści minut? Równanie wymierne. Pierwsze co robisz, to patrzysz, co jest na dole. Te rzeczy nie mogą być równe zero. Rozwiązujesz dwa równania, wychodzi, że x musi być różne od jeden i x musi być znowu różne od jeden, x nie może być jedynką. Teraz przechodzimy do rozwiązania. Trzeba to przemnożyć na krzyż, jedno z drugim. Więc wychodzi nam x plus trzy razy dwa x minus dwa i to jest równe x razy x minus jeden. Teraz trzeba to uporządkować, wymnożyć nawiasy, każdy wyraz z pierwszego nawiasu z każdym z kolejnego, więc wychodzi nam dwa x kwadrat minus dwa x, dodać sześć x minus sześć, tutaj każdy z każdym znowu, wychodzi nam x kwadrat minus x, wszystko walimy na jedną stronę, mamy x kwadrat minus dwa dodać sześć daje nam cztery, dodać jeszcze jeden x daje nam pięć x, minus sześć równe zero. Równanie kwadratowe. Tutaj albo liczysz deltę, albo jesteś totalną sigmą i spryciarzem i od razu wiesz, że to jest x dodać sześć razy x minus jeden i to jest równe zero. Zatem x jest równe albo minus sześć, albo x jest równy jeden. jeden nie może być, bo nam nie pasuje z pierwszych założeń, więc koniec końców x jest po prostu równy minus sześć. Ale prawdopodobnie ty nie jesteś kozakiem, więc musisz policzyć deltę. Szybko liczysz, delta równa się b kwadrat, czyli pięć do kwadratu, minus cztery razy a razy minus sześć, czyli c, czyli delta jest równa dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery, delta równa czterdzieści dziewięć. W takim razie x jeden jest równe minus b, czyli minus pięć plus pierwiastek z delty, pierwiastek z czterdziestu siedmiu przez dwa a, czyli minus pięć plus siedem, daje nam to dwa przez dwa, czyli jeden, lub x dwa jest równe minus pięć minus pierwiastek z delty, czyli siedem, znowu przez dwa, czyli daje nam to kolejne minus sześć. Znowu wykluczamy jedynkę z założeń i wychodzi nam sama szósteczka. Koniec. Trzy punkty w kieszeni.